Na wakacje pełne przygód zaprasza Apart Hotel Residence Jastrzębia Góra.
Ekstremalny poród w Gliwicach. Bezdomna mieszkająca w opuszczonym garażu przy ulicy Składowej urodziła dziewczynkę. O pomoc strażników miejskich poprosił pan Andrzej, też bezdomny. Wyjaśnia, dlaczego kobieta nie zgłosiła się do szpitala.
Chodziło o to, że no, podpita była, nie?
Mhm.
No.
Była podpita, będąc w ciąży.
Mhm.
I dlatego nie chciała rodzić w szpitalu.
No. Urodziła tutaj, nie?
Bezpośrednio przed porodem kobieta piła alkohol, między innymi w towarzystwie swojej matki.
No troszeczkę my wypili, no ile, 4 kieliszki i tego wina i to i wszystko, co ona wypiła z nami.
I od razu później rodziła.
No i później urodziła.
Chwilę przed porodem kobieta przyszła do sąsiadki, która mieszka kilka garaży dalej, z prośbą o pomoc.
Dziecko się urodziło, nie? W takich warunkach ekstremalnych, prawda? No ale dobrze, że no szybko to, co mogłam, to pomogłam.
Jak to wygląda, jak wyglądała pani pomoc?
Ach, no szybko, szybciutko wodę, nie wodę, prawda? Ręczniki papieżane, bo to było najbardziej sterylne i w tym wypadku najbardziej higieniczne, nie?
Na miejsce porodu przyjechała Straż Miejska.
Podszedł do nas mężczyzna około godziny 23:30 i przekazał informację, że w jednym z garaży umiejscowionych przy ulicy Składowej rozpoczęła się akcja porodowa. Po otrzymaniu tej wiadomości niezwłocznie udaliśmy się na miejsce, gdzie faktycznie zastaliśmy już matkę z dzieckiem, jednak dziecko było dalej połączone pępowiną z mamą. Wezwaliśmy na miejsce pogotowie ratunkowe, które po przybyciu na miejsce zabrało tutaj mamę i dziecko do szpitala.
Dziecko wciąż jest w szpitalu. Na razie nie wiadomo, jaki będzie dalszy los matki i córki. Jak mówi babcia dziewczynki, dziecko ma niedowagę, a jego matka nie wyklucza, że zamieszka z córką w jednym z gliwickich domów pomocy społecznej.